Nasza prasa doszczętnie rozwali wszystko. To może być dosłownie ostatnia chwila naszej prasy. 3, 2, 1. Witam w kolejnym odcinku prasy hydraulicznej. Jak zwykle przygotowałem dla Was kilka ciekawych przedmiotów do zmiażdżenia naszą prasą. Nasza prasa już czeka na właśnie zgniecenie. Jest naprawdę bardzo silna, 20 000 kg. Jak zwykle musimy coś zniszczyć. Przedmiotów jest naprawdę wiele. Tym razem wyjątkowo nie wybrałem ich z waszych komentarzy, bo jeszcze ich nie ma, ale oczywiście czekam. Jeśli chcecie zdobyć fame i wystąpić w odcinku, wystarczy wasz komentarz, łapeczka, no i subik na nowym kanale. A ja tym razem idę wybrać nasze przedmioty do zniszczenia naszą prasą. Zobaczymy, czy przetrwają. Zaczniemy od czegoś delikatnego. Od tulipana. Niestety tulipany rosną tylko na dircie, więc musimy zrobić specjalną podstawkę. Posadzić je i zobaczyć, jak wyglądają ich ostatnie chwile. Czas uruchomić wajchę zniszczenia. Zgniecione na miazgę, nie zostało z nich dosłownie nic, aż trzęsą się pod poszczególnymi pistonami na wszystkie strony, nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Jeden aż wyleciał spod prasy. Możemy dognieść jeszcze bardziej. Ponownie na miazgę, nie zostaje z nich dosłownie nic. Zobaczmy to raz jeszcze w slow-mo. Cudownie! Niestety kolejne pchlarze drą mi się tutaj na boku. Pozwoliłem sobie na adopcję małych zwierzątek, by oczywiście kanał był bardziej family friendly. Mamy tu masę pchlarzy. Niestety strasznie mnie denerwują, strasznie się wydzierają. Może chcą jeść. Mam dla nich whiskasa. Chyba nie są zadowolone. Zamknąć mordy. Przejdźmy sobie do kolejnego przedmiotu. Tulipan już był bardzo delikatny. Może tym razem liście sobie poradzą, w końcu są blokiem. Jestem ciekaw, czy zatrzymają piston prasy. Uwolnijmy już nasze tulipany, bo naprawdę aż mi ich szkoda. Czas na liście. Ponownie zmiażdżone. Również jak tulipany nie miały żadnych szans, są po prostu za słabe. Siłownik gniecie je po raz kolejny na kompletną miazgę. Czas na kolejny przedmiot. Tym razem będzie to chociażby jakiś mebel. Mam tutaj piękne białe łóżko. Ciekawe, czy piston je rozwali. Jestem bardzo ciekaw.
Również zmiecione na miazgę, musimy to zobaczyć slow-mo, bo rozlatuje się na wszystkie strony. Dosłownie widać odlatujące odłamki. W slow-mo naprawdę dobrze to wygląda. Białe łóżka nie mają kompletnie żadnych szans. Cudownie, ale może to czarne łóżko będzie bardziej wytrzymałe, może kolor ma jakiekolwiek znaczenie, chociaż wątpię. Siłownik w górę, montujemy nasze łóżeczka i patrzymy po raz kolejny, jak prasa je rozwala. Ponownie totalna miazga, w sumie można było się tego spodziewać. Dobrze, że żaden odłamek mnie nie uderzył. W końcu nie skryłem się za naszą pancerną szybą. Mógłbym oglądać to latami, ale czekają kolejne przedmioty. Może coś nieco bardziej lajtowego. Mam tutaj jeszcze chociażby sadzonkę. Drzewo raczej by prasę zatrzymało, ale czy zrobi to sama sadzonka? Również jestem ciekaw. Tulipan sobie nie dał rady. Sadzonki powinny być bardziej wytrzymałe. Uruchamiam dźwignię zniszczenia. Ponownie kompletna miazga i ponownie kolejne itemy nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Nie mogę się napatrzeć. <laughs> Jezu, jakie to jest głupie. Zróbmy to jeszcze raz. Cudownie, jak te pchlarze będą się tak wydzierać na boku, zaraz włożę któregoś z nich. Ale to może w kolejnym odcinku wystarczy 20 tysięcy waszych łapeczek i zgnieciemy sobie niejednego pchlarza, ewentualnie villagera. Nasza prasa doszczętnie rozwali wszystko. Ale mam tutaj jeszcze coś ciekawszego, czyli taki prosty stolik z Ikei. Jestem ciekaw, czy prasa również go rozwali, wątpię, że ma jakiekolwiek szanse. To szmelc, jego drewniano-bambusowa konstrukcja raczej nie wytrzyma. Również zmiażdżone, wszystkie się rozleciały i zamieniły w małe itemki. Dosłownie w mgnieniu oka. Nieważne czy jeden, czy cztery stoliki, prasa rozwali szybko je wszystkie. Wibrują, jakby miały kisiel w majtkach. No ale to jeszcze nie wszystko, mam jeszcze kilka ciekawych przedmiotów, które prasa również może rozwalić. Przedmiotów musi być przynajmniej 7, a może będzie ich jeszcze więcej, jeśli będziecie dawać dobre pomysły w komentarzach, jaki item rozwalić w kolejnym odcinku. W naszej skrzyneczce mamy jeszcze głowę zombie. Jestem ciekaw, czy pozostałości kości, które się w niej znajdują, jakkolwiek przytrzymają prasę, chociaż wątpię.
Jedna pod kątem, może to jej pomoże. Minecraft ma jeszcze większe głowy, głowy smoka czy szkieleta, ale to może w kolejnym odcinku. Dawajcie znać, piszcie komentarze. Na pewno dostaniecie się do odcinka, jeśli będziecie aktywni. Łapeczka, subiki, dobry komentarz. Nic więcej. Tymczasem ja odpalam naszą dźwignię zniszczenia. I oglądam, jak głowy zombie mielą się do podłogi. To prawdziwa itemowa rzeźnia. Zobaczmy to jeszcze raz w slow. I ten odcinek już jest dobry, prasa naprawdę pokazała siłę jak zwykle. Ale to jeszcze nie wszystko, mam jeszcze coś bardziej wybuchowego. I nie są to te frajerskie fajerwerki. Pomyślałem o wszystkim i mamy jeszcze do scratch testu całe TNT. Jestem ciekaw, czy wybuchnie. Czy prasa wywoła wybuch, czy po prostu się zgniotą. W końcu nie ma tutaj zapłonu, ale może pod ciśnieniem. Zobaczymy, jak zareaguje na to Minecraft. Pistony w gotowości. 20 tysięcy kilogramów zrobi swoje. Mamy 4 paki TNT i odpalamy naszą dźwignię. To może być dosłownie ostatnia chwila naszej prasy. 3, 2, 1, 0. Ej, co jest? Coś się Spróbujmy jeszcze raz. Połóżmy nasze TNT na twardej powierzchni. To mogą być ostatnie chwile naszej prasy, najwyżej wybuduję nową. Na szczęście to Minecraft. Są mniejsze szkody. Naciskam dźwignię. I czekam. Niestety nasza prasa nie wytrzymała, a wybuch był potężniejszy niż myślałem. Po prostu w pewnym momencie ciśnienie było za duże i całość wywaliło. Jeśli chcecie obejrzeć kolejne odcinki prasy, to potrzebuję waszych porad. Jakie kolejne przedmioty w Minecrafcie zniszczyć, dajcie znać oczywiście. Czy wam się podobało? Zostawcie łapeczkę, subika. Widzimy się w kolejnym crash teście, pewnie już niedługo, a ja idę walić konia.